Radio Tok F M, Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra. Proszę Państwa, no dzisiaj jest premiera właśnie. Epokalipsa. Epokalipsa. Żebyście Państwo byli przygotowani na tę premierę. Epokalipsa. Gdy nadaje nasze radio Tok F M, Euro, Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra. Epokalipsa. Epokalipsa. Co to jest ta epokalipsa, proszę Państwa? To właśnie to jest program, proszę Państwa. Epokalipsa. Proszę Państwa, dzisiaj do kinoteki szybko mówię. Temu Zaleskiemu mówię, Zaleski. Wampiry, wampiry. Wampiry, wampiry. Proszę Państwa, to są wampiry i epokalipsa. Proszę Państwa, no ja to wampiry to w sumie nie wierzę, bo to byli tacy ludzie upośledzeni, że mieli krzywe nogi, ręce, no, kończyny chore i z nich zrobili wampirów, wiesz, no. To tak samo jak y, jakaś osoba chora jest na, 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 na skórne takie te, te, te różne, no, ma dolegliwości. Tak, tak. Film wampiryczny, zbyt performatywny i osobisty, aby w opisie uchronić się od spoilerów. Najważniejsze jest tu to, czego nie widać, nie słychać i czego nie ma, a co widzowie być może dostrzegą i poczują. Film nie próbuje nikogo oszukać, a jedynie wciągnąć w świat reżyserki. Zahipnotyzować, opowiedzieć coś, czego opowiedzieć się nie da. Jesteśmy o krok od kompletnej zagłady, pisał Witkacy przed wojną. To słowa, które jeszcze bardziej aktualne są dziś. Chcę ocalić świat, ocalić wasz świat, ocalić mój świat. No i po angielsku to jest oczywiście it is a vampire movie, so you have to watch the film today, so welcome. I admire you, I adore you when you are watching the film. Także proszę Państwa, buziaczki i proszę jeść kaczki. Ten film, tak, ten film właśnie. Ten film i ten film. Tak.